Bardzo chciałem podziękować naszym animatorom. Myślę tutaj o pani Ani, o dwóch paniach Aniach i o pani Małgosi. Bardzo dziękuję, bardzo wam dziękuję, że poświęciliście ten czas dla przyjemnego i pożytecznego spędzenia chwil z waszymi przyjaciółmi. Gorąco dziękuję pani dyrektor Danucie Pączek wraz z jej kierownictwem, z państwem profesorami, z obsługą, która pracuje w tej szkole, za to również, że tak godnie, z takim wielkim szacunkiem i przyjęli was tutaj na terenie naszej szkoły, naszej gminy i to, co wiem, pięknie wam zabezpieczyły ten pobyt na terenie naszego województwa, łącznie z instytutem, jak i również na terenie naszej gminy. Czego wam powinienem życzyć? No przede wszystkim szczęśliwego powrotu do domu, to jest pierwsze. Chciałem wam życzyć, żeby wasz kraj piękniał coraz, coraz bardziej, żeby wasze wsie były coraz to zamożniejsze, żeby się wam pięknie wszystko układało, żebyście te przyjaźnie, które tutaj zostały zawarte między naszymi przyjaciółmi, naszymi mieszkańcami, a wami trwały na zawsze. I oby zawsze w tych dwóch krajach był pokój, spokój, abyśmy mogli wspólnie, swobodnie się porozumiewać, rozmawiać, szanować dla dobra wszystkich.
Moi drodzy, jest to ostatni nasz dzień spędzany wspólnie. Dzisiejszy wieczór ma być poświęcony kulturze polskiej. Podczas naszych spotkań dużo rozmawialiśmy o tradycji, o kulturze polskiej. Dzisiejszy dzień był troszeczkę inny. Miał taki charakter bardziej historyczny, patriotyczny. Po południu odbyliśmy taką krótką wycieczkę po okolicy, gdzie mieliście możliwość poznania historii tego miejsca. Dużo rozmawialiśmy o I wojnie światowej, gdyż w czasie jej trwania dużo działo się tutaj na naszym terenie. Chcemy tego wieczoru zostać w tym takim nastroju historycznym, patriotycznym, gdyż chcemy Wam właśnie pokazać film. Pewien film, który ukazał się w naszych kinach we wrześniu 2014 roku. Nie bójcie się, nie będzie to jakiś nudny, dokumentalny film, ale to będzie film o waszych rówieśnikach w czasie Powstania Warszawskiego.
Obejrzymy ten film. Pani Ania wraz z dziewczynami przygotowały piosenkę o Powstaniu Warszawskim, która wprowadzi nas w atmosferę tego filmu. Dziękuję.
Nie złamie wolnych żadna kreska, nie złoży śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie ród. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogów gniew.
Nie płacz, kiedy ja zostawię ci te
Warszawy. Wszelkie przejawy nieposłuszeństwa wobec niemieckich władz będą surowo karane. Dla przykładu dziś straconych zostanie kolejnych 40 osób, które wcześniej wyrokiem sądu zostały
Zapłonął nagle świat, bez grosza i szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dróg przebytych burz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Nastrój zrobił się bardzo poważny, ale taka jest polska historia, że musimy pamiętać o swojej przeszłości.
Ну, то есть после просмотра этого фильма все должны помнить и не забывать то, что произошло в то время, и почитать как бы эти традиции и помнить всегда об этом.
Ja zawsze mam przekonanie, że młodzi ludzie w każdym czasie umieliby stanąć do walki za ojczyznę.
Молодые люди всегда умели постоять за свое отечество, за свою родину.
Teraz chciałabym zmienić nastrój, bo oprócz tego, że mieliśmy taki kawałek Polski i naszej historii, to mamy się dzisiaj żegnać. I chciałabym, żeby ten nastrój się nam zmienił właśnie na taki pogodny, wesoły.
Ну и сейчас хотелось бы <laughs> настроение поменять на более веселое, потому что мы как бы прощаемся, и поэтому, чтобы было немножко как бы порасслабнее и веселее.
Kochani, myślę, że słowa piosenki Krzysztofa Kiersona będą takie akurat na dzisiejszy wieczór. Nikt wam nie powie żegnaj. Mówią wam do widzenia. Kochani, te słowa są bardzo ważne, bo mówią o drodze, nie tylko o tej drodze do waszego dalekiego kraju, ale mówią również o takiej drodze w przyszłość, w dorosłość. Mówię to do wszystkiej młodzieży, która dzisiaj tutaj jest. I chciałam wam życzyć w kraju naszym i waszym szczęścia, wolności. Chciałabym, żebyście zawieźli do swoich rodzin pozdrowienia z Polski, pozdrowienia z Żegociny, żebyście o nas pamiętali i żeby te drogi kiedyś znowu was tutaj przyprowadziły do nas, do Polski. Pozwolę sobie każdemu z was dzisiaj na zakończenie podarować od Rady Gminy taki skromny upominek. Jest w nim taki długopis, żebyście pisali same ważne rzeczy. W długopisie jest napisane Polska, Kazachstan i na etui mamy naszą małą gminę, nasz znak, herb gminy. Złożę te długopisy na ręce pani Ludmiły. Myślę, że potem wam rozda i no cóż, życzę wam szerokiej, dobrej drogi i pamiętajcie o nas i przyjeżdżajcie do Polski. Dziękuję bardzo.
Ja, rozpoczynając swoje wystąpienie, chciałabym wyróżnić 7 osób z grupy kazachskiej. Mam na myśli tych, którzy zatańczyli tego poloneza, bo wszyscy tutaj obecni mieliśmy wielką atrakcję, patrząc na, myślę, że chyba jedyny w swoim rodzaju, a na pewno jedyny w historii żegocińskiej szkoły, polonez polsko-kazachski, czy żegocińsko-kazachstański. I właśnie tym odważnej młodzieży z Kazachstanu chciałam właśnie przekazać książki. Czyli proszę tutaj wszystkich Kazachstańczyków, którzy tańczyli poloneza, żeby tutaj wyszli.
I pani Ania wręcza, ma być 7, wyliczyliśmy, że 7. To jest książka o Żegocinie, o naszej kulturze, o folklorze. Ja też wiem, że dosyć dobrze mówią po polsku, mam nadzieję, że też czytają. Chcieliśmy przekazać Wam od naszej społeczności szkolnej, ale również od gminy pamiątki. Myślę, że hitową pamiątką, taką atrakcyjną dla każdego, będzie taki kubek. Na tym kubku zamieściliśmy Was wszystkich. To jest to zdjęcie, które robiliśmy w poniedziałek w tych rzędach raz, dwa, trzy, cztery, pięć i każdy z Was taki kubek otrzyma. W tym pakiecie, który jest dla każdego z Was, jest długopis, który jest od samorządu naszej szkoły. Jest również płyta z folklorem żegocińskim. Następnie jest informator o szlakach pierwszej wojny światowej. To, co byliście dzisiaj na wycieczce na jednym z tych cmentarzy. I jest też informator o gminie Żegocina. Cienki, a więc do przeczytania ewentualnego. Chciałabym, żebyście przyjechali jeszcze raz do Żegociny. Może być za rok, może być za 2 lata. W każdym bądź razie taki sobie powinniście założyć cel. Wrócę do Żegociny. To będzie pewno inna młodzież tutaj, bo jak minie rok, no to coś tu się zmieni, ale myślę, że zawsze będziemy serdeczni, zawsze będziemy Was miło tutaj witać. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, żeby spełniły się Wasze plany życiowe. Jesteście, mówię do młodzieży kazachskiej, obyczaje wasze i kultura może być wzorem dla naszej młodzieży. Możecie być wzorem. Bardzo, bardzo fajni jesteście i bardzo się cieszę, że mogłam was tutaj gościć. I pozdrawiajcie wszystkich Polaków w Kazachstanie. Wszystkich. Kogo spotkacie, kto z Polski, z waszej rodziny, a więc jest to obowiązek wasz też.
Доброе утро, здравствуйте, добрый день, добрый вечер.
Ewa.
Нам с Совсем не верю, говорит при каждом свете. Доброе утро, здравствуйте, добрый день, добрый вечер. Нам с тобой совсем не лень, говорит при каждом свете. Доброе утро, здравствуйте, добрый день, добрый вечер. Нам с тобой совсем не лень, говорит при каждом свете.
Że poznałam młodzież z Kazachstanu. Było mi bardzo przyjemnie i cieszę się, że mogłam współpracować. I coś dla Was na pożegnanie. Śpiewamy wszyscy, znamy to z ogniska, wczoraj to ćwiczyliśmy.
Szczęśliwej drogi już czas.
Pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia i nie sprzedawajcie swych marzeń. Do zobaczenia.
Na koniec ja chciałam podziękować całej Żegocinie, pani dyrektor, panu wójtowi, wszystkim nauczycielom i wszystkim wam, uczniom żegocińskim, którzy wzięliście udział w naszym projekcie. Było nam bardzo miło w Żegocinie. Jeżeli będziemy mieli tylko możliwość, no to przyjedziemy za rok. Więc bardzo, bardzo dziękujemy za ciepłe przyjęcie i za obecność, za to, że byliście i dziękujemy za cały spędzony czas tutaj. Dziękujemy. Ja nazywam się Ewa Knap, jestem wiceprezesem Instytutu Wschodnich Inicjatyw, organizatora projektu i koordynatorką.
Nazywam się Ludmiła Suchowiecka, jestem opiekunką grupy z Kazachstanu, z miasta Kokszetau.
Mam na imię Waleria Suchowiecka i jestem wolontariuszem.
Instytut Wschodnich Inicjatyw już po raz trzeci zaprosił do Polski młodzież polonijną z Kazachstanu. Tym razem zaprosiliśmy aż 30 uczestników z całego Kazachstanu, z różnych jego regionów. Projekt nazywa się Polaka z Kazachem rozmowy - Młodzi wolontariusze i zależało nam na tym, aby pokazać młodym Polakom z Kazachstanu to, czym w Polsce jest wolontariat, po co być wolontariuszem, co można robić dobrego. Chcieliśmy im pokazać także Polskę, Kraków, Żegocinę, Ojcowski Park Narodowy, kopalnię w Bochni i zachęcić do nauki języka polskiego, nauki o Polsce, o polskiej kulturze, o polskich tradycjach, a także do kontaktów z rówieśnikami z Żegociny.
Bardzo mi się spodobał ten program, bo dużo zdążyliśmy zrobić z młodzieżą. Tak jak ja też pracuję w Kazachstanie z młodzieżą, to było warto zobaczyć, jak tutaj pracują z młodzieżą opiekunowie i organizatorzy projektu. Dużo najbardziej podobało w Żegocinie, chociaż w Krakowie też był bardzo dobry program i dużo takich wycieczek i miast.
Po mieście.
Tak. No w Żegocinie spodobało przede wszystkim, że tutaj był taki kontakt z młodzieżą. Dla młodzieży warto, żeby zobaczyć, jak rówieśniki w innym kraju też pracują nad takimi programami jak wolontariat. Bo w Kazachstanie wolontariat mniej rozwija się niż w Polsce.
Bardzo podoba mi się w Polsce, dlatego że to moja historyczna ojczyzna. Najbardziej podobało mi się zajęcia z języka polskiego, rozmawiać z młodzieżą z Żegociny i zajęcia, kiedy my śpiewaliśmy, tańczyli, to było dla mnie bardzo interesujące.